Cześć, tu Kasia. Witam Cię na moim kanale, na którym odnajdziesz balans w swojej codzienności na macie. Dołącz do mnie i do grona kobiet, które dbają o siebie bez presji w swoim tempie. Dziś zapraszam Cię na piętnastominutową sesję pilatesu. To trening dla każdego, kto chce się poruszać, poczuć swoje ciało lub dobrze zacząć dzień. Rozwijaj matę, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, glute bridge jednonóż. Kładziemy się na grzbiecie, przysuwamy nogi blisko pośladka, następnie unosimy jedną nogę do góry. Nie musi być wyprostowana, możesz mieć ją delikatnie ugiętą w kolanie. Wybij się teraz z prawego pośladka do góry, przytrzymaj ruch na sekundę, następnie opuść wolno biodra na matę. Ok, jedziemy. Wykonujemy piętnaście powtórzeń na stronę. Skupiamy się na pracy naszego prawego pośladka. Pilnujemy też, aby mięśnie core były cały czas aktywne. Ok, nigdzie się nie spiesz, pamiętaj, rób to w swoim tempie. Pamiętaj również o prawidłowym oddechu, czyli z wydechem wyciskamy, wypychamy biodra do góry, na wdechu opuszczamy wolno w stronę maty. Jedziemy. siedem, osiem, dobrze, dziewięć, dziesięć. I ostatnie pięć, wydech, mocny pośladek, trzy, cztery i ostatni. Ok, zamieniamy nogę. Teraz wybijamy się z lewego pośladka. Pamiętaj, że to ułożenie nogi jest kluczowe. Jeżeli nie czujesz tego pośladka, to kombinuj z ustawieniem stopy. Przysuń trochę w stronę pośladka, odsuń od niego, tak żebyś poczuła właśnie jego pracę. Wydech. Pięć, sześć, siedem. To jest świetne ćwiczenie na pośladki, ale również na cały core, dlatego skupiamy się na całym naszym ciałku. Jeszcze. Pięć ostatnich. Raz. No ja już <laughs> mocno czuję lewy pośladek. Ostatni. Okej. Dobra. Czas na drugie ćwiczenie. Martwy robak. Tu zaangażujemy mocno mięśnie naszego brzucha i już pokazuję Ci, jak wygląda to ćwiczenie. Również kładziemy się na plecach, unosimy nogi ugięte i wyciągamy ręce przed siebie. Spójrz na moją pozycję i powtórz ją. Pamiętaj o tym, żeby cały czas plecy były doklejone do maty. Ok? Następnie wykonujemy wyprost lewej nogi I prawa ręka idzie mocno w stronę maty. Pamiętaj o dociskaniu mięśni brzucha. Z wydechem wracasz do pozycji wyjściowej. I jedziemy na drugą stronę. Jest to ćwiczenie, które wykonujemy na przemian stronnie. Mhm. Skup się na oddechu. Już Ci <laughs> mówię, jak on wygląda. Czyli na wdechu wyciągamy rękę, nogę w stronę maty, z wydechem wracasz do pozycji wyjściowej. Pamiętaj, że w tym ćwiczeniu masz się nigdzie nie spieszysz, spieszyć, bo im wolniej wykonujesz to ćwiczenie, tym mocniej pracują nasze mięśnie. Jedziemy. Oczywiście piętnaście powtórzeń na stronę, chyba że coś by się działo w trakcie, to zrób mniej. Pamiętaj swoje tempo, na wszystko przyjdzie czas. I wydech. Mocno pracuje brzuch. Mhm. Postaraj się, żeby te zakresy zwiększać, żeby ręka szła w stronę maty, a noga w stronę <laughs> również maty. Dzięki temu, że rękę niesiesz mocno za siebie, otwierasz swoją obręcz barkową. I jeszcze jest połowa. I wydech. Ok, mamy dwadzieścia. Dla wytrwałych jeszcze dyszka. Jak czujesz e, mięśnie w okolicach swoich lędźwi, jak czujesz swoje plecy, to odpuść, odpocznij i poczekaj na kolejne ćwiczenie. I jeszcze pięć, cztery. Pamiętaj o oddechu. Dwa i jeszcze jeden. Okej. No mam nadzieję, że poczułyście już mięśnie brzucha. Ja naprawdę już je mocno, mocno, mocno czuję. Czas na trzecie ćwiczenie. Będą to wznosy bioder w podporze bokiem. Okay? Jedną rękę kładziemy na macie. Pamiętaj o tym, żeby bark był w jednej linii z łokciem. Jedna noga jest ugięta, druga wyprostowana. Ok, zaczniemy sobie wznosy bioder. I chciałabym, żebyś poczuła i ułożyła się w równej, jednej prostej linii, ok? Druga ręka może iść na bioderko. Patrzymy sobie na wprost, żeby szyja była przedłużeniem naszego kręgosłupa i jedziemy. Z wydechem góra. Przytrzymaj ruch na sekundę i bardzo wolno odłóż biodra na matę. Ok, jedziemy. Oczywiście piętnaście powtórzeń na stronę.
Jestem ciekawa, co tutaj najmocniej poczujecie. Czy będzie to może prawy pośladek, ręka, a może mięśnie poprzeczne brzucha? No, ciekawa jestem. Dziewięć, dziesięć, pięć ostatnich. Pamiętaj o oddechu. Trzy, cztery, ostatni, pięć. Ok, zmiana strony. Oczywiście pamiętamy o tym wszystkim, co powiedziałam przed chwilą i powtarzamy na drugą. Czyli bark na równo z łokciem, jedna noga ugięta, druga wyprostowana, biodra skierowane prosto, ciało w jednej linii i lecimy. Druga ręka na biodro i wydech, góra. Pięć, sześć. No ja powiem Wam, że czuję tu najmocniej lewy pośladek i brzuch. Super, bardzo dobre ćwiczenie na całe ciało. Osiem, dziewięć, dziesięć, pięć ostatnich. Pamiętaj, ciało ma być w jednej równej linii. Dwa, trzy, cztery, ostatni, pięć. Ok, lecimy z kolejnym ćwiczeniem. Czas na potwór na prostych rękach, w którym będziemy wykonywały dwa ćwiczenia łączone. Będzie to wymach nogi do boku, bardzo wolny powrót w napięciu i wymach nogi do tyłu. I również wolne tempo. Jedziemy. Będę mówiła Ci po drodze, na czym masz się skupić. Oczywiście piętnaście powtórzeń na stronę i uwaga, to jest taki myk. Jedno powtórzenie to jest wymach do boku i do tyłu. Wiem, dużo tych powtórzeń, ale ma być ogień. Ok, i co my tutaj mamy? Prosiłabym Cię, aby stopa była flex, ok? W jednym i w drugim przypadku, czyli palce mocno na siebie. Bardzo ważne tu jest tempo wykonywania ćwiczenia, bo jeżeli nie będziesz skupiała się na tym tempie, no to będziemy sobie tak machać, machać, machać i nic nie poczujemy. A jak naprawdę będziemy ściskały mocno te pośladki, no to one będą płonęły, naprawdę. Powinnyście już to czuć w ogóle. I jeszcze jeden myk. Uwaga, pracujemy też mocno brzuchem, tak? Czyli on nie jest luźny, tylko cały czas go trzymamy mocno, bo jeżeli nie będziemy trzymały mięśni brzucha, to odcinek lędźwiowy będzie się zbyt mocno, zbyt mocno wyginał, ok? Czyli lecimy, lecimy sobie Na pełnym skupieniu. Nie wiem ile jest, ale przypuśćmy dziewięć. Jedziemy dziesiąty. Mhm. Super. Pamiętamy o oddechu. Dobrze. Ręce proste w łokciu. Mhm. I jeszcze. Wiem, dużo powtórzeń, ale myślę, że już obydwa pośladki bardzo mocno czujecie. Jeszcze. Trzynaście. I dwa ostatnie. Super. I ostatni. Wow. Mamy to. Druga strona. Powtarzamy. Tym razem lewa noga idzie do tyłu, wolne tempo, bok, zatrzymanie, wolne tempo. I jedziemy. Mhm. Niby proste ćwiczenie, ale no jak się skupisz właśnie na tym tempie, na tym ściskaniu, to nie potrzebujesz nawet żadnej taśmy, żadnego obciążenia, żeby bardzo fajnie je poczuć. Dodatkowo wymach do boku otwiera biodro, więc to też jest fajny aspekt tego ćwiczenia. Cztery. Słaba w liczeniu jestem, jak gadam, ale to na naszą korzyść, jak zrobimy więcej. Pięć. Pamiętaj o brzuchu, zablokowany mocny core, żeby lędźwia nam się zbyt mocno nie wyginały. Dobrze. Mhm. Osiem. Stopa flex, machająca. Dziewięć. Już prawie koniec. Dziesięć. No, obydwa <laughs> pośladki myślę, że już są na maksa rozgrzane. I jeszcze troszkę. Już prawie koniec. Super. Ostatnie powtórzenie. Bok i tył. Wow. Przed nami ostatnie ćwiczenie. Brzuszki. Brzmi prosto, ale myślę, że jak zrobimy to technicznie i skupimy się na tym, co powiem, to no na maksa poczujemy brzuszek. To ostatnie ćwiczenie, też piętnaście powtórzeń. No i będziemy miały to. Połóż się na plecach. Nogi mają być ugięte. Połóż na razie głowę na macie. Ręce możesz unieść do przodu. I teraz tak, pomyśl o tym, że masz podnieść się, wykorzystując swoje mięśnie brzucha, nie ciągnąć tego z szyi, jak najwyżej, czyli jak najwyżej chcemy oderwać górną część pleców. Jedziemy. Pamiętamy, że wydech jest w momencie wstawania, czyli idziemy z wydechem góra, przytrzymaj i jak najwolniej kręg po kręgu opuść całą pozycję do pozycji wyjściowej, do leżenia. I znowu wydech, przytrzymaj i tempo.
I jedziemy do piętnastu. Trzy. Pamiętaj, że jeżeli za bardzo spina Ci się szyja, możesz podłożyć sobie na przykład swoje dłonie pod głowę, żeby troszeczkę odelżyć tą pracę szyi. Jeżeli wszystko jest w porządku, to preferuję ręce wzdłuż nóg. Ok. Również pamiętaj, nigdzie się nie spiesz. Rób to dokładnie. I jeszcze przytrzymaj i wolno. Super. To tempo odłożenia naszego tułowia jest bardzo ważne, bo wtedy też pracują mięśnie brzucha. Dziewięć. Już prawie koniec. Dziesięć. I trzy ostatnie. I ostatni. I super. Koniec. Dałyśmy radę. Dziękuję Ci za ten wspólny czas na macie. Daj znać w komentarzu, czy trening Ci się podobał, a ja zapraszam Cię na kolejny trening ze mną i do subskrypcji mojego kanału. Cześć!